No, cześć, zapraszam.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale, a w dzisiejszym odcinku Robert Lewandowski może się znaleźć na okładce najnowszej FIFA dwadzieścia jeden, Kylian Mbappe latem trafi do Realu Madryt, Andres Iniesta chce powrotu Neymara do F C Barcelony oraz co dalej z przyszłością Garetha Bale'a w Realu Madryt. Przed obejrzeniem tego materiału mam do was prośbę. YouTube ostatnio mocno uciął mi zasięgi. Jeśli chcecie mi pomóc, zostawcie łapkę w górę i kliknijcie subskrypcję na nowo, tak jak widzicie to teraz na filmie. Z góry dziękuję i zapraszam na odcinek. Interesujecie się sportem i analizą sportowych pojedynków? Jeśli tak, wskakujcie do trzech grup, które skupiają największą społeczność na Facebooku. Sprawdzajcie, bo dużo się tam dzieje. Link znajdziecie w opisie. Nie trzeba być fanem piłki nożnej, aby znać taką grę jak FIFA. Najpopularniejsza sportowa gra, która co roku jest wypuszczana na rynek przez E A Sport, mimo upływu tylu lat, wciąż się utrzymuje w topce, jeśli chodzi o światową sprzedaż. Niedawno doszły do nas ciekawe informacje, że na okładce FIFA dwadzieścia jeden może się znaleźć Robert Lewandowski. Wiele osób zapewne weźmie ten news za nieprawdziwy, ale wcale nie musi tak być. Lewy w dwa tysiące dziewiętnastym roku nie zawodził jako napastnik, na co dowodzą strzelone bramki w tamtym roku. Polak jako jedyny przekroczył barierę pięćdziesięciu goli, zdobywając ich dokładnie pięćdziesiąt cztery. Na drugim miejscu był Leo Messi z liczbą czterdziestu dziewięciu trafień, a na trzecim Kylian Mbappe, który miał ich o dwanaście mniej od napastnika Bayernu. My jednak powinniśmy się skupić na sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia, który jest rozpatrywany w aspekcie nowej odsłony FIFA, ale i w niej nie ma przysłowiowej lipy. Lewandowski przez pierwsze jedenaście kolejek Bundesligi trafiał do siatki z każdym przeciwnikiem, a do końca grudnia uzbierał w lidze po siedemnastu kolejkach dziewiętnaście bramek. Oprócz tego ma na koncie jednego gola w Pucharze Niemiec i aż dziesięć w Lidze Mistrzów, co daje łącznie trzydzieści bramek w dwudziestu pięciu występach. Jeśli więc utrzyma podobne statystyki do końca sezonu, a Bayern dojdzie przynajmniej do półfinału Champions League, to szanse Lewego na znalezienie się na okładce nowej FIFA są bardzo duże. Co do samej gry w nowej odsłonie, oprócz takich oczywistości jak lepsza grafika, E A planuje dodać do FIFA nową minigrę karcianą. Jak myślicie, czy Robert Lewandowski znajdzie się na okładce FIFA dwadzieścia jeden? Koniecznie napiszcie swoje zdanie w komentarzach i zagłosujcie w ankiecie. Jeszcze za czasów gry w A S Monaco Kylian Mbappé często był łączony przez media z Realem Madryt i nie były to plotki, a uzasadnione informacje. Faktem jest, że klub Santiago Bernabeu planował sprowadzić do siebie wtedy jeszcze osiemnastoletniego Kyliana, ale przegrali oni z zaporową na tamten czas kwotą zaoferowaną przez P S G.
Mistrz Francji wypożyczył Francuza na rok z obowiązkiem wykupu po sezonie za sto osiemdziesiąt milionów euro. Od gry Kyliana w Paris Saint-Germain za pół roku minął już trzy lata i jak się okazuje, może to być ostatni pobyt dwudziestojednolatka na Parc des Princes. Parę miesięcy temu Mbappé oświadczył, że po obecnym sezonie, po którym P S G rzekomo ma wygrać Ligę Mistrzów, odejdzie on właśnie do Realu Madryt. Dla niewiedzących, Kylian jest dużym fanem madryckiego zespołu. Teraz jednak dochodzą do nas słuchy, że triumf w europejskich pucharach nie musi być wcale potrzebą kartą przetargową do transferu na Bernabeu. Mbappé tak czy siak odejdzie z P S G, a pomocną dłoń w formie kosmicznej oferty ma wyciągnąć klub Florentino Pereza. Real miałby podobno zaoferować Paryżanom aż trzysta milionów euro, co wydaje się totalną abstrakcją. Oprócz tego królewscy chcą do siebie sprowadzić trzynastoletniego brata Kyliana, Ethana Mbappé. Plan ten ma zostać zrealizowany latem, czyli po zakończeniu trwającego sezonu. Neymar, mimo że F C Barcelonę pożegnał w dość nieciekawy sposób, to wciąż nie milkną słowa o jego powrocie na Camp Nou. Ale od początku. Latem dwa tysiące siedemnastego roku Neymar pożegnał kolegów z Barsy w nie najlepszej atmosferze, przechodząc do P S G za rekordowe dwieście dwadzieścia dwa miliony euro. Minął może rok od jego odejścia z Hiszpanii, a media już zaczęły pisać o jego powrocie do Dumy Katalonii. W dwa tysiące osiemnastym roku nie było jednak tak o tym głośno, co w ubiegłym roku, gdzie od marca aż do września regularnie pisano o bliskim transferze Brazylijczyka. Oprócz Barsy dużo też wtedy mówiono o Realu Madryt. Kilka dni temu legenda F C Barcelony Andres Iniesta w jednym z wywiadów przyznał, że powrót Neymara na Camp Nou byłby dobrą opcją. Neymar jest jednym z najlepszych napastników, nie tylko teraz, ale cały czas. Byłby świetnym wzmocnieniem dla Barcelony, ale trzeba wziąć pod uwagę to, czy byłoby to w tej chwili konieczne, czy też nie. Odnosząc się do cytatu, jak wam się wydaje, powrót Neymara do F C Barcelony przyniósłby Blaugranie korzyści, czy raczej niekoniecznie? Temat Garetha Bale'a i jego bliskiej przyszłości wciąż nie jest nam znany, mimo sytuacji, które miały miejsce niespełna pół roku temu. W lipcu dwa tysiące dziewiętnastego roku podobno zainteresowany Walijczykiem był jeden z chińskich klubów, który był gotów płacić piłkarzowi astronomiczną gażę. Mowa bowiem o sześćdziesięciu dwóch milionach funtów rocznie, co przy jego piętnastu milionach zarabianych na Santiago Bernabeu jest przepaścią. Problem tkwił w tym, że chiński zespół chciał pozyskać Bale'a za darmo, na co Real nie przystał, a sam trzydziestolatek mimo ogromnej oferty zarobkowej miał mieszane uczucia co do odejścia do Azji. Ostatnio agent piłkarza, Jonathan Barnett, oznajmił, że Gareth na chwilę obecną nigdzie się nie wybiera. Bale nigdzie nie przenosi się zimą, a latem bardzo mało prawdopodobne jest jego odejście. Jak widać, Bale zadomowił się w Madrycie na dobre, co nie jest na rękę, a właściwie portfel królewskich. Trzydziestolatek zgarnia w Realu największą tygodniówkę ze wszystkich swoich klubowych kolegów. Problem jest jednak w tym, że jego gra jak na piętnaście milionów euro rocznie nie jest tyle warta. Bale w obecnym sezonie zagrał czternastokrotnie, zdobywając tylko dwie bramki i tyle samo asyst. W ostatnich tygodniach wydarzyło się wiele śmiesznych, a zarazem niezwykłych sytuacji w piłce nożnej. Koniecznie musicie je zobaczyć.
Jogo atenção agora, né? Pra aquele espaço para acelerar. Olha o Guilherme. Aí, aí é que dá o problema. Que o Guilherme é muito bom no drible.
Espetacular para cima do jogador do Botafogo.
Neymar!
Saiu errado, né? Ô, meu zagueiro! Perdeu! Um lance pitoresco nesse momento! Minha mãe do céu!
Good job. Baby circles. Good job. Spin out. Come on. Set them up. Here we go. Spin out. All right, get out of there. Let's go. Sprint back. Sprint back. Woo! Yeah.
Oh!
Oh! Oh my God, what was that?
W tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli się on Wam spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Subskrypcja także będzie mile widziana. Widzimy się oczywiście niebawem. Cześć!